Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. Twoje szczęście, twoje życie nie zależy od tego, co posiadasz, co masz. Czy jesteś najedzony, czy jesteś ubrany. To nie jest szczęście. Od tego nie zależy twoje życie. Twoje życie zależy od relacji z Bogiem. Ta chciwość, ta zazdrość, obelgi, pycha, głupota, to całe zło, które wychodzi z nas, które jest w nas, to nas czyni nieczystymi ludźmi. I Kohelet mówi: marność nad marnościami, wszystko jest marnością. Bóg nie jest marnością, ale wszystko inne jest marnością. Można tutaj na świecie dbać o długie życie, o zdrowie, bo zdrówko jest przecież najważniejsze, jak to często ludzie mówią. To jest nieprawda. My nie mamy żyć tak, jakbyśmy mieli jeszcze przeżyć 20-30 lat. Albo jak najdłużej. My mamy żyć tak, jakby to był ostatni dzień w naszym życiu. Dzisiaj. Jakbyś dzisiaj miał umrzeć, to jesteś gotowy, jesteś gotowa na śmierć w sposób duchowy? Nie chodzi o to, czy masz trumnę kupioną, czy już miejsce sobie wykupiłeś na cmentarzu, czy stać cię na pogrzeb. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być człowiekiem ubogim w duchu, na duchu. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Bo można być bogatym na ciele. Można żyć tak, żeby mieć, posiadać. Brat się nie chce ze mną podzielić spadkiem. Idę do Jezusa. Jezu, ratuj. No i co z tego, że On się podzieli z tobą tym spadkiem, będziesz miał te pieniądze. Te pieniądze szczęścia ci nie dadzą, bo to jest marność nad marnościami. A mówi to człowiek, który wszystkiego już spróbował. Mówię o Kohelecie. On już dotknął wszystkiego, sprawdził, co daje szczęście. I pisze tak ten Kohelet.
Jest nieraz człowiek, który w swej pracy odznacza się mądrością, wiedzą i dzielnością, a udział swój musi on oddać człowiekowi, który nie włożył w nią trudu. To także jest marność i wielkie zło. Budowałeś dom, ale w nim nie będziesz mieszkał. Ktoś inny będzie mieszkał. Albo za chwilę przyjdzie trzęsienie ziemi. W Polsce też mogą wystąpić trzęsienia ziemi. Albo spłonie ten dom, albo jakiś huragan się pojawi. Coraz więcej jest huraganów w Polsce. Ta pogoda jest niepewna. Albo złodzieje przyjdą, albo ktoś cię oszuka, okłamie, weźmie na ciebie jakiś kredyt i będziesz musiał później sprzedać dom i spłacać wielkie długi. Nie buduj siebie w ten sposób. Żyjemy często od pierwszego do ostatniego, albo od weekendu do weekendu, żyjąc zabawą, albo od podróży do podróży, albo od jednego partnera do drugiego partnera, od jednego męża do drugiego męża, od jednej pracy do drugiej pracy. A powinniśmy żyć tym dzisiejszym dniem i budować swój udział w Królestwie Niebieskim już teraz. To powinno być dla nas najważniejsze. Wtedy depresja nie będzie miała nad nami żadnej mocy, bo będziemy wiedzieć, co jest marnością. Może dzisiaj przeżywasz samotność. Nie bój się samotności. Jezus też był samotny. Wszyscy prorocy byli samotni, musieli przez to przejść. Ale to ich budowało, budowało ich relacje z Bogiem. Nie bój się samotności. Bóg chce często cię wprowadzić w samotność, żebyś pamiętał, że to, co się tutaj dokonuje teraz na ziemi, to nie jest twój cel. Twoim celem jest Królestwo Niebieskie. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Ale najpierw trzeba umrzeć, żeby powstać z martwych. Trzeba umrzeć dla tego świata. Ten człowiek, który przychodzi do Jezusa i mówi: nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem, on musi umrzeć z chęci posiadania części tego spadku, bo ten spadek ci nic nie da. Skąd ja to wiem? Bo już przeżyłem coś takiego, walkę o spadek. Ja się z niej Wypisałem z tej walki o spadek. Nie chciałem walczyć o żaden spadek tam po kimś w rodzinie. No i kłócili się o ten spadek i co? I nic z tego nie było. I latami się to ciągnęło. To jest głupie, to jest marne. I ta złość, ta chciwość w rodzinie, to potrafi zniszczyć każdą rodzinę, ta chciwość, nie? Ta zazdrość, te obelgi. I potem człowiek jest taki nieszczęśliwy. No i rzuca winę zawsze na kogoś, nie na siebie. Nie bierze tej winy na siebie, bo nie umie jej wziąć na siebie. Bo gdyby potrafił wziąć winę na siebie, to byłby błogosławiony. Ale nie umiemy być błogosławieni. I potrafimy często do tej ostatniej sekundy naszego życia nie przebaczyć komuś, bo nie jesteśmy gotowi, bo nie umiemy umierać. A śmierć przyjdzie prędzej czy później. Może nawet prędzej niż później. Zobaczcie, słyszeliście o tym, <clears throat> co się stało z tą kobietą, która szła na adorację. To było kilka dni temu. Pewien człowiek ją zaatakował, pobił ją na śmierć, a szła na adorację. Szła oddać chwałę Bogu. Czy ona się spodziewała tego, że umrze? Że spotka ją jakiś zbir, jakiś chory człowiek i ją pobije i tak ją pobije, że ona umrze? Ja kiedyś wychodziłem z adoracji i człowiek mnie tak pobił, że oddychać nie mogłem. No, to wszystko może w każdej chwili się dokonać. Możesz nawet nie wychodzić z domu i w domu umrzesz. Pośliźniesz się i umrzesz. A czy jesteś gotowy na śmierć? Marność nad marnościami. Wszystko jest marnością. A nam dają te reklamy tych podstawionych ludzi, tych aktorów, którzy udają, że są szczęśliwi. Czegoś takiego nie ma. To jest ułuda, to jest fikcja. Nie rozumiem, jak można nie ufać temu, który wszystko może. Z nim wszystko, a bez niego nic. Tak mówi święta Faustyna. To jest karteczka już taka wymiętolona, taka już prawie zniszczona, ale ją mam, bo to są takie karteczki, które wylosowywałem zawsze, jak byłem we Wrocławiu jeszcze i nie miałem na przykład nic do jedzenia, nie miałem noclegu jeszcze załatwionego, a szedłem na mszę i Faustyna do mnie mówiła przez te karteczki, a także Bóg do mnie mówił przez Faustynę i No i te słowa mi dawały otuchy, żebym się nie załamał w wierze, żebym czekał na Pana. Pan mnie podźwignie, jeśli będę ubogi w duchu, jeśli będę miał Boga w swoim sercu, to On mi pomoże, On mnie rozraduje, On się o wszystko zatroszczy. Nie martwcie się o to, co będziecie jeść, w co się będziecie ubierać. Jeśli tego ktoś czegoś takiego nie doświadczył, to te słowa są dla niego takie dziwne, takie nie do uwierzenia. No bo człowiek ciągle się martwi, czy starczy do ostatniego, czy opłaci te wszystkie rachunki, te kredyty, te długi. Wszystko jest coraz droższe. A Bóg wie, jak nam pomóc. Mówi, martw się o Królestwo Boże, żeby się tam dostać, bo brama jest ciasna. Trzeba ją znaleźć jeszcze, tą drogę, tą ścieżkę, tą ścieżynkę. Nie wszystkie drogi prowadzą do nieba. Jest jedna droga, wąska, szczelina taka, którą trzeba znaleźć, przez którą się trzeba przycisnąć. Trzeba się wyrzec tej chciwości, bo chciwość jest naprawdę straszna. Nie trzeba mieć wiele, żeby być chciwym. Tego się trzeba wszystkiego wyrzekać. I czekać na Boga, aż Bóg zacznie działać, bo On ma swój czas, On wie, kiedy przyjść do nas. On się nigdy nie spóźnia, nawet jak się spóźnia, to się nie spóźnia. I On mnie prowadzi od tych 20 paru lat. Teraz mi jest łatwiej zrozumieć, czego On ode mnie chce, bo doświadczyłem <laughs> już tak wielu rzeczy. Tak wiele różnych sytuacji w moim życiu było, takich podbramkowych. I cały czas żyję, cały czas jestem z Nim. Nigdzie się nie wybieram, nie wybieram się, żeby odrzucić Boga. Nie chcę. Ale muszę o to codziennie walczyć. Muszę walczyć z myślami, które przychodzą i mówią, po co to robisz? Przecież to nie ma sensu. To jest marność. Nie, to nie jest marność. Marnością jest pójście w świat i robienie tego, co ten świat proponuje. To jest marność. Nie chcę do tego wracać. Wolę poczekać na mojego Pana, aż On przyjdzie i zacznie działać. I przyjdzie po mnie kiedyś i zabierze mnie do tego lepszego miejsca. Bo to nie jest moje miejsce, to nie jest nasze miejsce. My mamy się Dać ukształtować, żeby się narodzić na nowo do tamtego życia, do Królestwa Niebieskiego, które będzie wieczne. Dlaczego my się tyle martwimy? Czy będziemy mieli co jeść, czy będziemy mieli w co się ubierać? Nie martw się o to. Martw się o to, czy jesteś w stanie łaski uświęcającej. O to się martw. Martw się, żeby pójść na mszę, żeby przyjąć Jezusa w stanie łaski uświęcającej, żeby zrozumieć Słowo. O to się martw. O to zabiegaj, a nie o to, czy ktoś się podzieli z tobą spadkiem, czy dla ciebie starczy, czy ktoś będzie pamiętał o tobie. Nie martw się, czy będziesz sam, czy w portfelu będzie jakiś banknot, czy będziesz miał z czego żyć. Bóg się zatroszczy. Nie musisz mieć źródeł utrzymania, żeby Bóg się zatroszczył. Dlaczego ja tak mówię? Bo ja czegoś takiego doświadczam i doświadczałem i będę doświadczał. I każdy prorok czegoś takiego doświadczył. I każdy z nas ma iść w tym kierunku. Na koniec jeszcze ta przypowieść, którą Jezus powiedział właśnie tym ludziom. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. Wielu ludzi chciałoby być takimi bogaczami, że masz tak wiele, że nie wiesz, gdzie to wszystko schować. I rzekł, tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra, na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Taka emerytura, nie? Lecz Bóg rzekł do niego, głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tej nocy umrzesz. Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.